Dzień dobry, dzień dobry. W ten piękny <laughs> dzień dzisiejszy. Myślę, że tak jest, bo nie wiem jak u was, ale u nas, powiem wam, cały dzień padało. Nie lało, ale padało. Także idziemy dzisiaj do lasu. Tu jakieś kałuże, ale to nic, zobaczymy tam w lesie, czy tam coś po prostu, ile tam tego deszczu spadło. Witam was, witam was serdecznie i pozdrawiam. Ale się cieszyłem wczoraj, dzisiaj też zresztą się cieszę. Powiem wam, sporo popadało deszczówki. Mam cały zbiornik na deszczówkę. No i powiem wam, przelewało się z deszczówki, także sporo, wszystkie beczki napełnione. Jeszcze tam jeden pojemnik jest taki do połowy, ale to jest duży strasznie. <clears throat> No i co, zobaczymy, jak tam w lesie ściółka, bo się bałem, bo mówię pod tujami, ciekawe czy będzie, bo było tak do 7, do 19, do 20 jeszcze było sucho pod tujami. Ale teraz rano wstałem, patrzę, mokro wszędzie. Po prostu, a jak pod tujami jest mokro, to tam naprawdę dużo popadało. Także zobaczymy, jak to wygląda. O, tu widzę, że drzewo znowu jakieś, pełno drzewa teraz. O, po drodze, a tego tu nie było niedawno. O Boże, jak to szybko idzie. Ja pierdzielę. Jak to szybko, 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 szybko. Ach, dobra, to idziemy. Na razie widzicie, są jakieś kałuże. Jak to tam, powiem wam, ulice, takie rzeczy, to tam już są już suche praktycznie. Bo to wiecie, jak ta ziemia, tak dobrze, że nie polało, tak wiecie, taka ulewa, bo z tego by nic nie było. Chwilę taka ulewa czy burza przyszła i to nic, ale cały dzień padało po prostu i dlatego cieszę się, bo myślę, że ta ściółka będzie dobrze nawodniona. No i w końcu się kiedyś zaczną grzybki, tak? No teraz jest jakieś 14-15 stopni. Jest fajnie, przyjemnie. Ubrać sobie jakąś tam narzutę na siebie i można iść. Kurde, skąd te drzewo, patrzcie. Ja cię kręcę. Dobra, lecimy na parę miejsc zobaczyć, czy jak tam, bo nie liczę <laughs> na grzyby, ale przynajmniej zobaczę, jak to tam podlało wszystko. Tak idę, oglądam. O.
Jest, powiem wam, sporo wody w lesie. Dużo kałuż jest. Słyszę tam jakieś piły jadą tam gdzieś, żeby mi lasu nie wycięli. <laughs> Bo już zaczną się grzyby i będzie po grzybach, bo powycinają wszystko. Ale myślę, że tak źle nie będzie. Mamy dużo innych miejsc do chodzenia i zbierania grzybów, ale fajnie, że popadało. Wszyscy się cieszą tak. Wszystko. I rolnicy, i my, i ogrodnicy. <laughs> Ogólnie cała przyroda się cieszy, bo naprawdę było tak sucho, że czasem jest tak raz taki jakiś rok, że 2-3 tygodnie nie pada. No w niektórych rejonach nawet i dłużej, ale to jest masakra, po prostu wszystko potrzebuje wody. Wszystko. Dobra, idziemy tam, gdzie prawdziwki rosną, bo powinny rosnąć. Teraz nie będzie, ale idziemy zobaczyć, jak tam nawilżona jest ta ściółka. Sprawdzimy. Jeszcze ten tydzień myślę, że jeszcze nic nie będzie, ale może już, chociaż wiecie, to był popiół praktycznie, no to <laughs> tak 12 dni tak daje, że coś się pokaże. Chociaż kozaczki tam, maślaczki może wcześniej, bo te płyciej siedzą te grzyby, ta grzybnia się robi. Ale już te szlachetniejsze to tak 12 dni. No zobaczymy, jak to będzie. Dobra, lecimy. Powiem wam, powinny tu stać. Tam przynajmniej jakaś kałuża, troszkę więcej tego deszczu. <laughs> Ale nie ma, no zobaczymy. Zobaczymy ściółkę. Jak głęboko jest. Patrzcie. 2 centymetry. To jest sucho. Góra 2 centymetry. Jeszcze ta wilgoć niech przejdzie, to będzie 3. To jest maks. Może bardziej w tych dołkach. To może prędzej będzie. Ale też patrzcie, pod liśćmi. No jest jakaś warstwa więcej wilgoci jest. Ale też zobaczcie, sucho. No nie za specjalnie wam powiem. Cały dzień padało. I to tak raz mocniej, raz mniej, ale cały dzień. Dobre i to, wiadomo. Ale Jeszcze by musiało, teraz by musiała być właśnie burza albo tak dolać po prostu <laughs> do tego, co jest. Teraz to dopiero zaczyna wsiąkać po prostu to wszystko i przydałby się jeszcze deszczyk. Ale tam zapowiadałem jakieś krople deszczu, także może coś przez ten tydzień jeszcze coś doleje. Bo jak na razie to powiem wam, po górze tak, ale słabiutko. Jak na razie, no niby tak, widzicie, niby wszystko zlane. O, tu jakaś ziemia jest taka bardziej, o, to tu jest ok. Tu też, chociaż już tu już się robi taka jaśniejsza. Zależy jaki teren też, czy bardziej otwarty, czy pod drzewkiem. No dobra, idziemy dalej. Ale mam ręce. <laughs> Ale słychać te piły. Dobra, to zobaczymy na tym terenie tutaj. Powiem wam tak, tu powinna stać woda. Ale nie ma. Jeszcze musi dolać. To jeszcze nie jest to, co powinno być. Tu jest taki bardziej otwarty teren. To tu powinno być mokro. No jest. Jest. Ale widzicie już. Zobaczcie. Tu już jest ziemia, inny kolor. Już jest sucho. To tu tak będzie ze 3 cm. Może do 4. Na tych bardziej otwartych terenach. No jeszcze nie ma tyle, co powinno być. To powinno być tutaj pod wodą. Tu, tu, tu. To wszystko stać powinna woda. Ale dobrze, tak na początek. Nawet dobrze. O, patrzcie, widzicie. Tu to wszystko powinno być. Przynajmniej tam w tym rowie to powinno być woda. A tu idziemy do rowu sprawdzić, czy tu w tych rowach jest cokolwiek wody. Tam w jednym był taki, umyłem sobie rękę. No, troszkę jest. Tu, tu na końcu. Tutaj w ogóle. Tutaj w ogóle. Tu troszeczkę. No jeszcze nie to. Jeszcze powinno troszkę popadać. <laughs> Ale to nic, to powiem wam, że w międzyczasie na pewno coś popada. Teraz jest zmiana pogody, także jeszcze jakieś kropeczki polecą z nieba. I to wystarczy, czyli możemy się spodziewać za 10-12 dni grzybów. Może już wcześniej, <laughs> oby. No zobaczymy.
No to co? Mnie interesują takie, wiecie, prawdziwkowe miejsca. A zobaczymy pod liśćmi, jak to wygląda. Nie. Raczej tu jest jeszcze coś tam się świeci. Coś tam wpadło. Ale zobaczcie, całkiem pod liśćmi jest sucho. Tu. Co ty robisz? <laughs> Ale. No i co? Cały brudny będziesz. <laughs> No dobra, już wstawaj. Ojejku, jejku, jejku. Dobra, odkopałeś mi dziurę. To, ale posuń się. <laughs> No tu sucho jest, patrzcie. Widzicie? A, trudno. Pod liśćmi jest jeszcze sucho. Na tych takich wysepkach. Tu bardziej, no to jest mokro, ale tam jeszcze jest sucho. Jeszcze musi troszeczkę dolać. Jeszcze. Ale ja jestem dobrej myśli. Myślę, że doleję coś. Cóż to tutaj jest? Jakiś grzyb. Ale nie wiadomo, co to za grzyb jest. Dobra, jeszcze idę sprawdzić kilka miejsc. Powiem wam, ogólnie jestem zadowolony. Wiadomo, że troszkę więcej deszczu by się przydało, ale ogólnie, wiecie, mogłoby w ogóle nie spaść nic. <laughs> Albo tylko pokropić. I też by musiało być, tak? A tu jednak trochę lało, tak? Znaczy lało, no popadało, cały dzień padało. Widzę po tych moich pojemnikach, po deszczówkach, no to sporo, sporo. I widzę tutaj, że też, tylko że wiecie, całą noc potem nie padało, od 22 chyba, czy od 23. No i to zaczęło wsiąkać, tak? Wszystko do tej gleby i teraz tego nie widać. No i jest fajnie nasączona tym deszczykiem, ale jeszcze powinno jeszcze spaść. Już z drzew już nie kapie. To, co miało skapać, to już skapało. Jeszcze powinno troszkę popadać. Ale myślę, że dzisiaj, może jutro, może pojutrze coś jeszcze popada. Także grzybki będą. To jest na dobry początek. <laughs> To, co teraz jest polane. Ja jestem zadowolony w każdym razie. Na takich odkrytych bardziej miejscach, widzicie, tu to wszystko jest bardzo mokre. I dosyć głęboko.
Pod liśćmi, no jeszcze troszkę jakby popadało, to by było super. No jeszcze potrzebuję pod liśćmi, żeby ta wilgoć tam do tej ziemi podeszła, to jeszcze więcej deszczu. Ale tak jak mówię, ogólnie jest dobrze, jest dobrze. Nie może na 5, na 4 plus, o, <laughs> nie na 5. Chociaż nie, teraz są szóstki w szkołach. <laughs> No to dobra, <laughs> 5 z plusem. A tam nie wycinają drzew, tylko pod koszarki działają. Wycinają te między drzewami, jak tu są posadzone, widzicie? To wycinają tą trawę, tu wszystko, te inne jakieś drzewka, co takie dzikie porosły. Także, no dobrze, dobrze, dobrze robią. I jest chyba pięciu chłopa, jadą taki, tak jakby tu taki cały zagajnik, jadą te pasy, to wszystko wycinają. Te trawy to pozarastało. Ares, lecimy dalej, co? Ares zadowolony, bo już <laughs> tak nie sapie, widzę. To jeszcze sprawdzę ostatnie miejsce. Jak to tu wygląda. Tu jest ok. Tu sprawdzimy, jak to tu wszystko wygląda. No jest trochę wilgoci. Troszkę jest wilgoci, powiem. Nie ma takiego całkiem takiego piasku, widzicie, glina nawet, ten piasek jest taki wilgotny. Tylko że tu jest bardziej otwarty taki teren. No ale spoko, jeszcze jak pokropi troszkę, to te grzybki wyjdą. Sarenka, znowu jesz trawę. Jeszcze chwilę pochodzimy i uciekamy. Ja jestem zadowolony, powiem wam. <clears throat> Widzicie tam? To jest trawa spalona. Taki pas cały idzie. Znaczy nie przez pożar, tylko przez to, przez suszę. Brązowa taka. Po prostu tak było wypalone przez słońce, przez brak deszczu. Są takie połacie. I to czasami się ciągnie dosyć długo. Ale już myślę, że to wszystko odżyje. Teraz na pewno to odżyje. Już nie będzie 34 stopnie.
Tak chodzę i oglądam te korony drzew. <clears throat> Powiem wam, koło mnie tam, to już na brzozach, to już niektóre usychają, po prostu już liście tracą i to mocno. Tam nie ma zielonego liścia. Tu niektóre drzewka też. Ale brzozy widziałem jeszcze są niektóre fajne. Zielone. Tutaj te duże, wysokie brzozy. Tam mało jest takich żółtych. A tam koło mnie, tam jest taka polana, to po prostu jest. Te to chyba już jesienne bardziej. Bo raczej to jest takie drzewo, to jest te same, ale tam już patrzcie, jest bardziej zielone, widzicie to samo. Także to chyba brak wody, no niestety. Tu już taki ciemniejszy las, buczki rosną. A tu też już powinni poprzycinać troszkę. Trochę za gęsto już tych drzew tutaj. Co czwarte drzewko wyciąć, żeby tamte możliwość rośnięcia, bo te takie, widzicie, już takie, to takie chudsze po prostu. I wtedy promienie słońca by tutaj dotarły <laughs> i mógłbym tutaj fajne prawdziweczki zbierać. A tak to tutaj nie ma, uwierzcie mi, że tutaj nie ma grzybów. Tu na tych pieńkach, takich starych powycinanych, widzicie? Opieńki jedynie. Ale ogólnie tutaj no nie ma nic, bo jest za ciemno. Po prostu za ciemno. No dobra, to taki filmik dzisiejszy z kontroli, <clears throat> jak to tam w lesie wygląda. Tak jak mówię, jeszcze trzeba troszkę, żeby dolało, ale nie jest źle. Tak jest na 70-80% miejsca takie są w 70% że są fajne dolane, a te 30% to jeszcze musi trochę. <laughs> No wiadomo, po takiej suszy to jest normalka. Ale już ta roślinność cała, myślę, że odżyje. Bo już tak jak mówię, nie będzie tak gorąco. Jest ok. Jeszcze bym chciałbym w tym roku, wiecie co, pojadę nad morze, <laughs> bo tu nie ma tych Amerykańców, tych wiecie, amerykańskich borowików. Także może nad morzem coś znajdę. A wybiorę się w przyszłym tygodniu. Zajedziemy, poszukamy, bo tam też teraz pada, także, a wiem, że tam tego dużo jest, także może coś tam znajdziemy, co? Jak myślicie? A poodpoczywać trochę, poszukać innych grzybków i zobaczymy. Aresowi trzeba może pokazać, bo on jeszcze nad morzem nie był.
No to co? Będziemy się żegnać. <laughs> Fajnie się chodzi teraz, powiem wam. Elegancko, nie trzeba patrzeć, po prostu można iść nawet 2-3 godziny, jak ktoś oczywiście ktoś chce, ile chce pospacerować, bo nie patrzeć na po prostu, że słońce wyjdzie i za gorąco będzie za chwilę. Tak jak poprzednio, wcześniej trzeba było wstawać, po prostu iść do lasu, bo już o 9 to już było tak gorąco się robiło, że... A dzisiaj jest fajnie już. I już myślę, że tak zostanie. Także będziemy do grudnia zbierać grzyby. A co? Nie wolno? Wolno. <laughs> Ej, na święto będą jak jeszcze w Wigilię pójdzie. <laughs> Ciekawe, jaka ta zima będzie w tym roku. Oby jak najpóźniej przymrozki przyszły, bo jak przyjdą przymrozki, to będzie po grzyby. Także myślę, że te 2 miesiące teraz, jeszcze ten wrzesień, jak się pokażą, październik, może jeszcze w listopadzie coś się uda. Ale już później to ciężko. Ciężko będzie. Zależy od pogody oczywiście. To wszystko jest tak, przesuwało się w czasie, że z tą pogodą, z tym wszystkim. Teraz w maju jeszcze nie było takiej pogody, pamiętacie zresztą. W czerwcu zaczęło się troszkę tam. No, ale tu teraz sierpień to tam no, tak popalić nam dał, że trochę za gorąco. Ale jest przyjemnie. No to co, jak się wam podobało, to subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, a ja jutro pójdziemy tam bliżej mnie lasu, zobaczyć, jak tam wygląda. Myślę, że będzie ok. I czekamy jeszcze na deszczyk, bo to jest za mało. Co to za grzyb jest? Taki podobny do rydza. Nie wiem, czy widać. Chyba tam. O. <laughs> Ale to nie rydz. Za jasny na rydza. Jeszcze na rydze. No teraz też wyjdą rydze. Na pewno wyjdą po tych deszczach. Bo to już jest czas na rydza też. Po prostu jak to wszystko ruszy, to tak jak mówię. Nie wiem, no pójdę rano, pójdę po południu i pod wieczór. <laughs> A muszę też nazbierać tyle grzybów, żeby po rodzinie porozdawać, tak? I jeszcze posuszyć troszkę jakichś świeżych, dojeść te, które się jeszcze ma z tamtego sezonu. Ale fajnie, sama przyjemność zbierania tych grzybów, o to chodzi. No, nie do gara tam. Pierdzielić gar. Najważniejsze, żeby zobaczyć tego grzyba, jak on rośnie, jak on pięknie z tej ściółki wyrasta. Takie, niektóre takie grube, ładne, duże, porządne i takie, wiecie, żeby jeszcze tych ślimaków i robali nie było, <laughs> to by było całkiem. Dobra, to widzimy się jutro. Trzymajcie się. Zdrówka i uśmiechu wam życzę. Lecimy do autka.
Ares, nie idziemy tak szybko, bo pan zadyszki dostanie. <laughs> Bo jak się, wiecie, chodzi się i się dużo mówi, to potem ten oddech taki jest nie taki, jak powinien. Dobra. No to do następnego, papa.